Mieliśmy chwilę czasu, żeby odpocząć i przede wszystkim wyzdrowieć po ostatnim tygodniu i po przegranym meczu w Kołobrzegu. Wyciągniemy wnioski z tego spotkania i teraz przez 2 dni przygotowaliśmy się do meczu z Koszalinem. Wiemy, że to jest bardzo ofensywnie nastawiony zespół, ma wielu strzelców, bo czy rozgrywający McMurray, czy Marcin Dymała, czy Alek Lewandowski, Mikołaj Smarzek, który wchodzi z ławki. Każdy jest tam bardzo groźnym strzelcem, więc nie można nikogo zlekceważyć. Będziemy chcieli zrealizować nasze założenia defensywne i ofensywne, wyciągnąć wnioski przede wszystkim z poprzedniego meczu, ponieważ nie było ono dla nas udane ofensywnie. I zrobimy wszystko, żeby tutaj pokonać Żaka Koszalin i odgryźć się za porażkę z poprzedniego tygodnia. Mam nadzieję, że uda nam też się to zrobić przy licznie zgromadzonej publiczności, tak jak to miało miejsce na poprzednim meczu. Ciężko porównać nasz pierwszy mecz z zespołem z Koszalina, ponieważ zmienił się tam trener od tego momentu, kiedy przyszedł tam trener Curowicz, mają, jeśli się nie mylę, bilans 7-5, więc to jest zupełnie inny zespół. Także tamten mecz już dawno w naszej niepamięci i cieszymy się, że udało nam się zwyciężyć tam i będziemy chcieli powtórzyć to tutaj.